E, ładnie Wam się tutaj przedstawi, tak? Przedstawiaj się!
Jakub Traczyk z firmy Hisense.
Teraz Hisense.
Teraz Hisense.
I w końcu zrozumiał, co tak naprawdę w życiu ma sens.
Tak jest.
Dobrze, ale podśmiechujki robimy dobre. E, tak naprawdę co? Chcielibyśmy Wam e, powiedzieć, bo na zajawce z targów już było, a teraz chcielibyśmy Wam e, odpowiedzieć na pytanie, e, co tutaj fajnego będzie w tym roku, jeżeli chodzi o klimatyzację w Hisense. Najpierw klima, tak?
Co będzie fajnego? No to w klimatyzacji zmienia się wiele, ponieważ cały line-up będzie nowy. Od najniższej
A jakbyś tak kurde powiedział po polsku. Jaki line-up? Co to jest line-up?
li-, cała linia modelowa będzie zmieniona z uwagi na to, że nasze urządzenia będą certyfikowane przez Eurovent.
O!
W związku z tym lekko zostały przeprojektowane.
To będą certyfikowane czy już są?
Są, są.
O!
Urządzenia, które się pojawią, są już certy-, certyfikowane przez Eurovent, więc spełniają najwyższe normy, e, pomiarowe, e, parametrów, e, i też tej weryfikacji wyrywkowej urządzeń, które Euro-, Eurovent, e, przeprowadza.
To ważne. Co to zmienia dla użytkownika końcowego, że wie, że ma ten Eurovent?
Dla użytkownika wiele tak naprawdę, bo to, co pokazujemy w katalogach, w danych technicznych, jest potwierdzone faktycznie przez jednostkę certyfikującą, więc unikamy takiego, potocznie mówiąc, papier przyjmie wszystko, tak? E, I uwiary...
Co wiemy, że niestety w przypadku klimatyzatorów od naszych braci ze wschodu różnie bywa, tak?
Nie chcę mówić, e, źle, ale tak jak sam powiedziałeś, różnie bywa, tak?
<laughs>
Daje to pewną furtkę. W tym momencie nie ma żadnej furtki, tak? Bo pod czym się podpisujemy, coś testujemy, a nawet nie my, tylko ktoś z zewnątrz, trzeci i to musi się zgadzać. I to daje użytkownikowi bezpieczeństwo, że to, co faktycznie pokazujemy, jest prawdą i jest potwierdzone.
Okej, ale w związku z tym rozumiem, że też będzie podniesienie y, parametrów waszych urządzeń, tak?
To zależy, tak? Bo tak jak mówiłem, cała linia modelowa się zmienia, więc te urządzenia nie będą tożsame jeden do jednego z poprzednimi modelami, które będą zastąpione.
Mhm. Mhm.
Natomiast parametry techniczne, no to spełniamy w najwyższych modelach, a z trzema plusami w grzaniu, a z trzema plusami w chłodzeniu. Oczywiście im niżej schodzimy z ceną, tym te parametry nam schodzą, natomiast a z dwoma plusami zawsze zostaje w chłodzie, a z jednym plusem najniżej schodzimy w, w trybie grzania.
Czyli takie powiedzmy standardowe, tak? Jeżeli chodzi o z jednym plusem.
Tak jest.
Eee, ale mówisz, Kurczę, powiem szczerze tak, jeżeli chodzi odnośnie waszych urządzeń, zamontowałem, tak jak rozmawialiśmy, całe jedno.
Mhm.
I szczerze, śledzę go co jakiś czas i muszę powiedzieć, że urządzenie, które sprawdza się naprawdę bardzo dobrze, jest w miarę ciche w całym zakresie obrotów wentylatora, co nie jest takie oczywiste i ludzie też jak wybierają jakiś klimatyzator, to nie patrzą do końca na to, tylko na co patrzą?
Na cenę.
Nie na cenę, na cenę też patrzą, ale jak wybierają, że wiesz, chcą najcichszy klimatyzator, no to na co patrzą?
No decybele, no.
Że producent napisał, że on na przykład tam ma, nie wiem, szesnaście czy ileś decybeli, tylko kiedy?
Mhm.
W trybie tym cichym, najcichszym, w trybie, którego nie wykorzystacie, jeżeli macie plus trzydzieści na zewnątrz i w środku dwadzieścia sześć stopni, tylko jak chcecie schłodzić do jakiejś niższej temperatury, to niestety co?
No oczywiście.
Trzeba będzie przewalić więcej powietrza. I wtedy co?
Urządzenie i tak, i tak zawsze, i, no i będzie głośniejsze, wiadomo.
Będzie głośniejsze.
Urządzenie i tak zawsze ma nadrzędnie cel, żeby osiągnąć temperaturę i dopiero w tym momencie, gdzie jest blisko tej temperatury, może przejść na tryb cichy, no bo no nie musi pracować z taką wydaj-, wydajnością, tak, z taką mocą. Natomiast no, fizyki nie oszukamy, tak jak sam powiedziałeś.
I myślę, że tutaj naprawdę jest to pozytywne, że to nie jest tylko urządzenie, które będzie najcichsze właśnie w tym trybie cichym, tylko w całym spektrum obrotu wentylatora jest akceptowalne. I powiem szczerze, że raczej wydaje mi się, że to, co jest przedstawione w danych technicznych, które jak robiliśmy porównanie klimatyzatorów do grzania, do którego odsyłam, gdzieś tutaj na górze Wam wskakuje, to wychodziło generalnie, że na papierze mieliście gorsze parametry, to znaczy gorszą dostępną moc na przykład, niż jest w rzeczywistości, bo klimatyzator, tak jak mówię, który mamy zainstalowany, monitoruje i jest w stanie nawet przy mrozach typu minus dziesięć stopni efektywnie ogrzać całą chałupę jednym klimatyzatorem, bo jest akurat przestrzeń otwarta i tak to bywa u wiedźmy na chacie.
Gorsze parametry. Mhm. Mhm.
<laughs> No. Co jeszcze możemy powiedzieć o tych klimatyzatorach? Czy zmienił się jakoś design? Bo widzę, że czarne klimatyzatory mamy, przedtem były też czarne, ale chyba były połysk, tak?
Był połysk, one nadal gdzieś tam na magazynach będą, będziemy to wyprzedawać cały ten rok. Natomiast model, który tutaj widzimy, D dwa, na, dwa najwyżej, to jest Energy Pro X. On występuje właśnie w dwóch kolorach i to, to, to jest najwyższy model, który mamy w tej nowej ofercie. Co jeszcze mogę powiedzieć? No to tutaj mamy wszystko, tak?
Jak to wszystko? Co to znaczy wszystko?
O, po, poza najwyższymi poziomami efektywności energetycznej e, mamy też e, jonizator HiNano, czyli to jest technologia Hisense'a oczyszczania powietrza. E, mamy też oko, które nas widzi, może na nas nawiewać strumień powietrza albo nas e, omijać.
E, mamy też e, taką funkcję A I Smart, czyli mamy zalążek e, sztucznej inteligencji, który poprzez czujnik wilgotności, który tutaj jest wbudowany, poprzez e, odczyt parametrów z czujników temperatur e, wewnątrz i na zewnątrz, a także poprzez e, pomiar temperatury człowieka przez oko, e, które jest tutaj wbudowane, e, dostosowuje temperaturę do warunków w pomieszczeniu i naszej aktywności. Jeżeli w pomieszczeniu mamy dużą wilgotność, ale temperatura jest na dwu-, poziomie dwudziestu czterech stopni, to zamiast nadal chłodzić i przechładzać pomieszczenie, wchodzi w tryb osuszania powietrza i zbija wilgotność do poziomu pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu procent.
Czyli po to, żeby nie, też nie przechładzać pomieszczenia.
Tak jest.
Czyli mądre rozwiązanie. Czy coś jeszcze na temat klimatyzacji? Czy łapiemy jeszcze kolegę tutaj od pomp ciepła i mówimy coś, bo ja widzę, że jest ładne coś, czar, czarne, przepraszam, antracytowe pudełko leży, czyli co, oddajemy głos koledze?
Antracytowe. E, tak, ja bym chciał jeszcze dwa słowa o klimatyzacji, bo można by było mówić długo.
Dawaj.
E, ja oczywiście zapraszam na szkolenia, które organizujemy z klimatyzacji. Szczególnie warto się zapisać na te szkolenia przed sezonem. E, zapisy są na stronie firmy Schiessl, który jest e, dystrybutorem marki Hisense. I na to serdecznie zapraszam do nowo wybudowanego centrum szkoleniowego, które wybudowaliśmy pod Warszawą. E, co też pokazuje, że się rozwijamy jako marka, e, jako taka, nie tylko w telewizorach, ale przede wszystkim też e, w, w całym H V A C, chwaku, wentylacji, klimatyzacji i ogrzewaniu, mówiąc po polsku. E, I zachęcam do zapoznania się z nowymi modelami, które pojawią się pod koniec marca, z początkiem kwietnia, e, bo to już będzie trochę inna jakość, tak? Też z jakością idziemy mocno do góry e, i, no i myślę, że warto się przekonać na własnej skórze.
Ja się już przekonałem. <laughs> Teraz przekonajcie się wy.
O-, odda-, oddaję teraz głos do kolegi, który odpowiada teraz za pompy ciepła.
Gdzieś go tutaj złapiemy, tak?
Tak jest.
Mamy już kolegę od pomp ciepła. Ty już występowałeś na kanale. Ja nie pamiętam, ale ty pamiętasz, że źle ten człowiek, który tam siedzi za kamerą, stoi, to źle to zmontował, tak?
Tak, ja pamiętam.
Teraz montuję dobrze.
Obleci.
Tylko musisz powiedzieć, z czym tutaj przyjechaliście, jeżeli chodzi o pompy ciepła, e, co macie, że tak powiem, w stałej ofercie, dlaczego takie coś i co macie nowego.
Okej. Okay. Jasne, witam wszystkich serdecznie. Jeżeli chodzi o ofertę produktów, którą mamy obecnie, są to pompy typu split w podziale na jednostki wiszące, jak i również na jednostki z wbudowanym zasobnikiem dwieście trzydzieści litrów ze stali nierdzewnej. Wszystkie te modele występują w mocach od cztery przecinek cztery do szesnastu kilowatów. I oczywiście wszystkie też znajdziecie na, na, na liście Zoom. Mamy też monobloki, tutaj też jest od czterech przecinek czterech kilowata do szesnastu kilowatów moc grzewcza. Tutaj pokazujemy na targach głównie nasze splity, które mamy tam z tyłu, Integrę, czyli pompę z wbudowanym zasobnikiem.
I pompę split, wiszącą jednostkę właśnie typu split. Natomiast nowością jest jednostka, przy której stoimy, jednostka monoblok propanowa. Występuje ona w trzech wariantach. Pierwszy wariant to jest typowy monoblok, do którego możemy, który możemy doposażyć w skrzynkę elektryczną, gdzie łączymy wszystkie pompy obiegowe, całą automatykę właśnie w budynku i wychodzimy do jednostki zewnętrznej. Dodatkowo z tą pompą możemy podłączyć naszą Integrę, czyli jednostkę z wbudowanym zasobnikiem, jak i hydrosplita, czyli jednostkę wiszącą. To jest zupełna nowość, występuje ona w mocach pięć, osiem, dziesięć. Jeszcze jej w sprzedaży nie znajdziecie, ale pracujemy nad tym, żeby lada chwila się pojawiła.
I jakie nadzieje pokładacie w tym produkcie? Generalnie po co, wiesz, on powstał? Jeżeli ma, mieliście produkt, który powiedzmy już jest od lat i działa, to dlaczego idziecie w stronę tego produktu?
Jeżeli chodzi o pompy propanowe, jest tendencja na rynku, żeby te pompy powstawały, żeby te pompy troszeczkę przejmowały rynek, również ze względu na dyrektywy, które mamy w perspektywie dwóch lat, czyli to wycofanie czynnika R trzydzieści dwa i pójście w kierunku czynników bardziej ekologicznych z mniejszym G W P. W związku z czym stąd powstał ten produkt, jakim jest pompa propanowa. To nie jest koniec na tych mocach dziesięciokilowatowych urządzeń. Tutaj mamy plany znacznie ambitniejsze, ponieważ no, nawet będziemy chcieli mieć takie pompy o mocach rzędu czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu kilowatów w jednym urządzeniu. Po to, żeby właśnie coraz mocniej wchodzić w rynek renowacji instytucji, większych budynków, które będą miały obowiązek przechodzenia na źródła zeroemisyjne.
Czyli też takie zastosowania bardziej komercyjne, tak?
Bardziej komercyjne, ale również domkowe. Pompy propanowe są w stanie produkować wodę na zasilaniu o temperaturze siedemdziesięciu pięciu stopni. Też pracują do minus dwudziestu pięciu, czy nawet więcej. W związku z czym bardzo dobrze wpisują się w tą renowację, tą prawidłową renowację przeprowadzoną od początku do końca, tak jak ona powinna wyglądać, czyli z modernizacją stolarki okiennej, ścian i oczywiście układu grzewczego. I tutaj też mamy naszą pompę, która powinna w tym pomóc. Myślę, że jak najbardziej się sprawdzi.
Wiesz co mówisz, siedemdziesiąt pięć stopni, a u mnie od razu się rodzi pytanie, do jakiej temperatury na zewnątrz?
To jest do minus dziesięciu stopni na zewnątrz.
Czyli powiedzmy tak jak u wszystkich, a potem te, rozumiem, że ten parametr spada, tak?
Potem, potem te parametry spadają, one, one zarówno moc grzewcza.
A kojarzysz do jakich wartości przy minus piętnastu, minus dwudziestu, czy, czy nie bardzo?
Przy minus dwudziestu pięciu jesteśmy w stanie jeszcze sześćdziesiąt stopni na zasilaniu zrobić.
No to i tak mogę powiedzieć, że i tak dużo, tak? Jeżeli chodzi o wykorzystanie czynnika, jakim jest, jakim jest propan.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo jest to w porządku.
Czy ktoś tutaj walczył, jeżeli chodzi o z aspektem takim jak utrata mocy względem temperatury, żeby ta pompa, wiesz, utrzymywała jak najwyższą moc, bo to raczej jest w propanówkach chyba największy minus, tak?
Tak, jest to duży problem. Staraliśmy się tak dopasować komponenty w środku, czyli sprężarkę, wymienniki, pompy obiegowe. Po wielu testach różnych dostawców, różnych producentów wybraliśmy tych, dla których parametry tego urządzenia no, pogarszały się jak najbardziej, jakby to powiedzieć, akceptowalnie, tak? To nie jest tak, że my nie tracimy mocy, nie tracimy tem maksymalnej temperatury na zasilaniu. Owszem, to się dzieje, natomiast mamy tak ustawioną tą jednostkę, tak skonfigurowaną, że ten spadek jest bardzo niewielki. Może nie mamy super rewelacyjnych parametrów w tym przedziale zero plus pięć, ale już między zerem a minus pięć, a minus pięć, a w dół, to to już bardzo fajnie się zachowuje, nie traci, porównywaliśmy to z niektórymi firmami, nie traci to tak mocno parametrów. Właśnie ze względu na zastosowane komponenty, czyli sprężarkę, czyli również wymiennik, pompę obiegową, konstrukcję wymiennika, jakim jest skraplacz i parownik, także to wszystko mamy sprawdzone na naszych laboratoriach w ten sposób. Nie mamy żadnych ekonomizerów, żadnych wtrysków.
Czyli nie ma żadnych magicznych technologii, które, dzięki którym jest podwyższenie sprawności, tylko dzięki zastosowaniu pewnie też odpowiednio dużej sprężar-, sprężarki.
Nie. Odpowiedniej, tak jest, odpowiedniej sprężarki, wymiennik jest tutaj trzyrzędowy, czyli nie poszliśmy, nie rozbudowaliśmy mocno tej jednostki w górę, na boki, tylko poszerzyliśmy wymiennik. Jest też fajny wolnoobrotowy wentylator, który też robi swoją robotę, jeżeli chodzi o głośność. Eee, żadnych,
Jakiś specjalny bioniczny kształt?
każdy coś ma <laughs> w zanadrzu.
Tak, odwrócona płetwa rekina.
<laughs> Tak, tak, tutaj też mamy jakieś wystrzępione e, śmigła, natomiast e, no, fakt faktem jest to jednostka sama w sobie cicha i, i, i z samej konstrukcji silnika wentylatora wynika jej też głośność.
Tak. Wszystko, co chcieliśmy powiedzieć o pompach ciepła?
Myślę, że tak, zapraszamy.
Oprócz, oprócz tego, że kupujcie teraz. Jeszcze nie tą pompę ciepła.
Zapraszamy, tak jest, zapraszamy do, do, do współpracy. Cały czas tutaj szukamy nowych partnerów handlowych wspólnie z naszymi dystrybutorami. Pompy są dostępne, myślę, że jak u większości, także serdecznie zapraszamy.
To na koniec co?
Specjalne pytanie od prowadzącego.
Jakie pytanie? Ja nie mam pytań, ja mam y, dla ciebie grę.
O, z pytaniem.
<laughs> Żartowałem.
<laughs> Z pytaniem. Wszystkie pytania, przepraszam, wylosuję dokładnie, zobaczymy, czy takie same jak w przyszłym, zeszłym roku, przepraszam.
Losuj, czytaj. Zobaczymy. Pytania są takie same.
Czy jest, <laughs> wszystkie są takie same, czy jest, czy jest sens wymieniać kaloryfery na niskotemperaturowe, decydując się na ogrzewanie pompą ciepła?
<laughs>
To jest tak, wiadomo, że pompa ciepła będzie lepiej pracowała, kiedy różnicę do podnoszenia tej temperatury ma jak najmniejszą. Więc te ogrzewanie niskotemperaturowe sprawi, jak pewnie większość z Was wie, tylko pozytywny efekt ekonomiczny. Pytanie tylko, jak drogo albo też w jakiej cenie kupimy te nasze nowe grzejniki w porównaniu do ceny, jaką zaoszczędzimy, czy to do wartości, do sumy, jaką zaoszczędzimy. Ale generalnie uważam, że w ogólnym bilansie, w długim e, takim cyklu pracy, jakim jest możliwość pracy z pompą ciepła, uważam, że bardzo dobrym pomysłem byłoby przejście właśnie na grzejniki takie niskotemperaturowe z temperaturą zasilania do pięćdziesięciu stopni. Myślę, że będą to na pewno pozytywne efekty.
Widzisz, jak ładnie sobie poradziłeś? Nie trzeba było pytań dodatkowych, pomocniczych i na pewno wypadłeś z bardzo dobrej perspektywy teraz.
Lata doświadczenia.
Nic nie będziemy tutaj montować, więc żegnamy się i lecimy do kolejnego stoiska.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.